Jesteśmy ogromnie zaszczyceni, że w Świątyni Opatrzności Bożej mieliśmy przyjemność zagrać z orkiestrą dętą Kopalni Węgla Kamiennego Piast na uroczystości wmurowania tablicy pamiątkowej, która jest symbolem strajku, który odbył się w stanie wojennym. To był najdłuższy strajk pod ziemią. Braliśmy udział w przepięknej uroczystości mszy, potem przy odsłonięciu tejże tablicy padły bardzo piękne słowa. My ze swej strony staraliśmy się jak najbardziej oddać ducha tej świątyni i zagraliśmy pieśni. Dzięki temu, że jesteśmy tutaj, możemy też przy tej okazji złożyć podziękowanie Opatrzności Bożej za dar zdrowia, szczęścia i pomyślności. Bóg zapłać.